Zawód, któremu się za chwilę przyjrzymy, ma wyjątkowo wąską specjalizację. Jest to jednak zajęcie o niezwykle ważnej roli społecznej. Pomaga bowiem osobom niewidomym lub słabowidzącym funkcjonować w dzisiejszym wypełnionym komputerami i informatyką świecie. Nazwa technik tyfloinformatyk w większości zapewne niewiele mówi, ale to właśnie ten specjalista zajmuje się obsługą oprogramowania i sprzętu informatycznego dla osób z niepełnosprawnością wzrokową. Technik tyfloinformatyk musi wykazywać zainteresowania elektroniką i techniką komputerową oraz zdolności do nauk ścisłych. Powinien mieć dobrą sprawność manualną i dobrą koncentrację uwagi. Bardzo pomocne są cechy charakteru takie jak dokładność i systematyczność. Technik tyfloinformatyk zajmuje się przede wszystkim projektowaniem stanowiska komputerowego dla osób niewidomych. W ramach swoich zadań obsługuje urządzenia oraz oprogramowanie technologii wspomagającej. Technik tyfloinformatyk prowadzi instruktaż dotyczący obsługi tych narzędzi, uczy obsługi i konfigurowania notatnika brajlowskiego, telefonów komórkowych i innych urządzeń przenośnych. Jego praca edukacyjna jest nastawiona na nauczenie osoby z niepełnosprawnością wzrokową samodzielnego posługiwania się tekstowym interfejsem systemów operacyjnych, tworzenia książek mówionych, wykonywania partycjonowania i formatowania dysku, a także przestrzegania zasad bezpiecznej pracy z komputerem podłączonym do sieci. Kwalifikacje zdobywa się w czteroletnim technikum dla absolwentów gimnazjum, dwuletnich szkołach policealnych oraz na kwalifikacyjnych kursach zawodowych. Odbywa się ono wyłącznie dla osób niewidomych i słabowidzących. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika tyfloinformatyka.
Trafiłem do firmy Impuls, w której pracuję już ponad 10 lat, troszkę przypadkiem, to znaczy słyszałem o prowadzeniu działalności przez mojego szefa i po prostu przyszedłem po studiach zapytać o możliwość pracy. Znaczy to już było nawet kilka lat po studiach, bo wcześniej zrobiłem jeszcze dwa duże kursy komputerowe. Pierwszy kurs odbył się w 2000 roku. To był kurs organizowany przez miejscową fundację Fuga Mundi. Był to kurs, jak na ówczesne czasy, bardzo duży, 400-godzinny kurs komputerowy. Zdecydowałem się dlatego, że komputery troszeczkę mnie zainteresowały, wciągnęły. Jeszcze większy kurs organizowany został przez PFRON, przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. To był, znowu miałem szczęście trafić na pilotażowy program.
Był to pilotażowy program z cyklu Telepraca. Kursy takie odbyły się, kilka firm to organizowało i miałem szczęście trafić do firmy, która zapewniała też uzyskanie tytułu technika informatyka. Potem trafiłem właśnie tutaj do firmy, to znaczy złożyłem dokumenty, porozmawialiśmy sobie i była taka sytuacja, że były jak co roku programy do finansowania zakupów komputerów i w firmie tutaj był potrzebny ktoś, kto by osobom niewidomym i słabowidzącym te komputery skonfigurował. Standardowy dzień pracy rozpoczynam od chyba jak każdy dzisiaj od odebrania poczty mailowej, od sprawdzenia wiadomości. Czasem są pytania jakieś właśnie od naszych klientów czy potencjalnych klientów, czasem o produkty, które możemy zaoferować. Czasem są pytania techniczne związane z obsługą czegoś, jakichś urządzeń, oprogramowania. Trafiają do mnie komputery naszych klientów, którzy potrzebują jakiejś tam pomocy po jakimś czasie, prawda, coś trzeba w komputerze poprawić, czasem przeinstalować, czasem usunąć wirusy. Bardzo dużo czasu też mi zajmują obecnie kursy komputerowe. W zawodzie tyfloinformatyka podstawą jest, tak jak w zawodzie w ogóle informatyka, komputer czy sprzęt komputerowy generalnie. Tym się zajmuję. Natomiast oprócz tego zajmuję się też urządzeniami już typowymi dla osób słabowidzących czy niewidomych. I są to urządzenia zarówno brajlowskie dla osób niewidomych, w tym maszyny, drukarki. Takie sprzęty to się po prostu konfiguruje, prawda, dla osoby niewidomej. Poza tym mamy lupy elektroniczne, powiększalniki, oprogramowanie specjalistyczne przede wszystkim do komputerów. Pracuję w tym zawodzie dlatego, że komputery mnie zainteresowały właśnie na studiach. Praca o tyle jest satysfakcjonująca, że robię to, co lubię. Elektronika, technika to jest jakiś tam mój konik.